No tutaj mówię o tym. Żeby ta linka nie przechodziła tam przez ten, ta druga.
Nawet zrobię zbliżenie na te różowe, Tomasz. I kadr ci wyślę z tego różowego.
Icki jak ten, nie zapomnę, to przywiózł sobą jakąś taśmę taką gdzieś ze starego magnetofonu. Przy Icek, to jest biały i go nie widać, jak jest na tle. Uważaj, Tomek, na głowę, bo może przelecieć chyba. To złośliwe, nie?
O, pod pełnymi żaglami.
Jakie wrażenia? Tutaj filmuj dzieciaka, żeby powiedziała do telewizji.
Wszystko, wszystko. Dzieciak mnie opieprzy, jak ją będę filmował.
Dlaczego?
No bo nie lubi być kamerowana.
Ale to na rozkaz kapitana filmujesz, to ona, wiesz, teraz to jest, kapitan jest drugi po Bogu na pokładzie i nie ma dyskusji.
Pierwszy.
Pierwszy po Bogu, przepraszam.
No.
Oli, zobacz, dzięciula. Widzisz? Twój narzeczony tam szczeka. Wszystko mi się